Malta to kraj leżący na trzech wyspach w samym centrum Morza Śródziemnego. Strategiczne położenie Malty miało ogromny wpływ na bieg historii tego kraju. Pierwsi osadnicy przybyli na Maltę z Sycylii już 4000 lat przed naszą erą. Następnie opanowali wyspę Fenicjanie, których to zdominowali Rzymianie. W 870 roku naszej ery Maltę zdobyli Arabowie, wywodzący się z terenów dzisiejszej Tunezji. Pod koniec XIII wieku za zezwoleniem cesarza rzymskiego Karola V na Malcie znalazł swój dom zakon rycerski szpitalników, zwany również Joanitami. Z chwilą osiedlenia się zakonu na Malcie, po raz pierwszy w historii tej wyspy, władcy ludu maltańskiego zostali także jej mieszkańcami. To właśnie ten zakon wywarł największy wpływ na rozwój miast na Malcie. Ponieważ wyspa bogata jest w wapienną skałę, to właśnie tego materiału używano do budowy. Jej żółtawo-pomarańczowa barwa wygląda wspaniale, zwłaszcza w świetle zachodzącego słońca. Według dziejów apostolskich w 60 roku naszej ery statek świętego Pawła rozbił się u wybrzeży wyspy. Rozbitkowie spędzili 3 dni w willi namiestnika rzymskiego Publiusza. Święty Paweł uzdrowił ojca Publiusza z wysokiej gorączki, wskutek czego namiestnik przyjął chrześcijaństwo, a wkrótce został mianowany przez świętego Pawła biskupem. Święty Publiusz był pierwszym biskupem Malty. W ten sposób święty Paweł zasiał na wyspie pierwsze ziarno wiary chrześcijańskiej, której Maltańczycy są po dziś dzień oddani.
Na Malcie znajduje się około 360 kościołów i kaplic. To prawdziwa skarbnica wiary i historii. Pierwsze wrażenia z Malty już za nami. Wiemy na pewno, że trzeba się nachodzić. Wiemy, że jest ciepło. Widoki są piękne. Nie będzie lekko. A teraz należy się nagroda. Maltańskie piwo i życie zaczyna nabierać blasku. Codzienne życie na Malcie nierozerwalnie związane jest z morzem.
Where's the magic gone?
Marsaxlokk to urocze miasteczko położone na południowo-wschodnim wybrzeżu Malty.
Where did it run to?
W jego malowniczym porcie kołyszą się zakotwiczone łodzie rybackie w niebiesko-żółtych kolorach.
Never thought it'd leave, but I'm left emptiness. Won't you tell me
Tutaj przyjrzeć się można ciężkiej pracy miejscowych rybaków, a w pobliskich sklepach zaopatrzyć się w świeżutką rybę.
where the magic's gone? Back when I was young, it was all around. Everywhere I looked, it was there. Now I blankly stare and I wonder where the magic's gone. And is there a reason why it was leaving? Did I stop believing? Oh, could it be true? Now I just hope that one day it'll come back and make everything new. Ooh. Well, maybe one day soon we'll be together again, and the world will come alive right before my eyes, just like magic. Oh, sweet magic. Yeah, this Old magic that I once knew.
Jeśli więc ktoś szuka magii, tutaj znajdzie ją z całą pewnością. Idąc promenadą po drugiej stronie portu Valletty, podziwiać można piękną panoramę tego miasta. Dalej mijamy kamienne plaże, żeby dojść do Sliemy i St. Julian's. To główne ośrodki turystyczne Malty. Liczne hotele, restauracje, sklepy oraz bary i kluby zapewniają rozrywkę wszelkiego rodzaju. Po drodze nie brakuje romantycznych miejsc, malowniczych zatoczek i niewielkich portowych przystani. W końcu docieramy do położonej na kilku wzgórzach Melliehy, leżącej w północno-zachodniej części Malty. Dzięki swemu położeniu zapewnia wspaniałe widoki na roztaczające się dokoła tereny. Miasto słynie z przepięknego sanktuarium. Zostało zbudowane na miejscu jaskini, która łączona jest z ustanowieniem chrześcijaństwa na Malcie. Święty Łukasz, który towarzyszył świętemu Pawłowi, namalował na skalnej ścianie jaskini fresk przedstawiający Maryję Dziewicę. Mówi się, że kościół został poświęcony przez samego świętego Pawła lub przez świętego Publiusza.
Złoty wiek panowania szpitalników zakończył się ich wypędzeniem przez Napoleona Bonapartego. Wkrótce po Francuzach władzę objęli tam Brytyjczycy, którym archipelag w czasie II wojny światowej służył jako niezatapialny lotniskowiec. W 1964 roku Malta uzyskała całkowitą niepodległość. Malta ma jeszcze wiele atrakcji do odkrycia. To miejsca nie tylko dla miłośników historii, pięknej architektury czy zabytków. Malta to jeszcze wspaniałe krajobrazy, plaże i przyroda. Do ich oglądania zapraszamy w kolejnych odcinkach. Niczego więcej mi nie brakuje. Jutro ruszamy dalej. Przepiękna Malta to ulubiony plener filmowy. W historii kina wcielała się w wiele ról zarówno na wielkim, jak i małym ekranie. Wspaniałe zabytki i niezwykłe krajobrazy sprawiły, iż stała się wymarzonym miejscem produkcji. Gra o Tron, Gladiator, Troja, Midnight Express, Monachium czy Kapitan Phillips to tylko niektóre z nich. Mamy nadzieję, że nasz film również się spodoba.